Dzisiaj samochód, który jest bardzo nietypowy, bo nie dość, że jest to kompaktowy sedan, to Mazda trójka ma rewolucyjny, przynajmniej tak twierdzi Mazda, silnik, który łączy zalety silnika benzynowego i silnika wysokoprężnego. A te zalety wysokoprężnego to oczywiście jest niskie spalanie, dlatego jest to test spalania najnowszej Mazdy trójki sedan. Otwieramy maseczkę Mazdy i pod maseczką mamy jeszcze jedną maseczkę. Sobie można tutaj nawet przyczepić to, żeby nie trzeba było tego trzymać, ja tego nie będę robił. Taki oto piękny benzynowy silnik. Ten silnik pracuje w dwóch trybach. No w takim normalnym już ma dosyć wysoki stopień sprężania, dużo powietrza dostaje, ale są takie chwile, kiedy potrafi się przełączyć na jeszcze większy stopień sprężania i wtedy bardzo przypomina diesla. Tutaj mamy układ dolotowy, dosyć mocno rozbudowany, tam jest nawet mały kompresorek. W pewnym sensie można powiedzieć, że to nie jest silnik wolnossący, skoro ma kompresor. Ale nie, jest jak najbardziej wolnossący. Producent podaje, że ten silnik spala od 5,7 do 5,9 litra na 100 km, czyli jak na dwulitrówkę, która ma aż 186 koni. Naprawdę, naprawdę nieźle, ale warto to sprawdzić i to za chwilę zrobimy, ale jeszcze Wam pokażę, jak to auto wygląda w środku. Zobaczcie, jakie piękne jest to wnętrze. Ono tak naprawdę jest no takie mocno jeszcze analogowe. To oczywiście jest tutaj jakiś taki wbudowany wyświetlacz, nie za duży, ale w sumie fajny. No ale przecież te zegary są, no oczywiście wyświetlają elektronicznie, ale są klasyczne, no takie jak lubimy. Wszystko tutaj jest proste w obsłudze i takie jak to kiedyś było w samochodach. A do tego taki moim zdaniem trochę skopiowany z Audi system sterowania multimediami, ale genialny, prosty, dostępny tak naprawdę bez jakiegoś wielkiego odrywania wzroku od jezdni. No i tutaj to, co mi się strasznie podoba, to też jest w Alfie, czyli potencjometr od radia jest w tym miejscu. No idealne, bo tutaj tak naprawdę spoczywa dłoń, bardzo łatwo jest to zrobić intuicyjnie, nie trzeba kompletnie się rozpraszać. Tutaj skrzynia biegów ma łopatki, oczywiście można sobie też manualnie zmieniać przełożenia tutaj. Jest to fajnie zrobione intuicyjnie, bo plus jest w dół, a nie na odwrót. Często producenci robią na odwrót. Podobno nie ingeruje, czyli można sobie kręcić w tym trybie manualnym do czerwonego pola. Nie wiem, czy to będziemy sprawdzać, raczej nie jest samochód do tego jakoś, żeby jakoś strasznie szybko nim jeździć, chociaż oczywiście jak tak się patrzy na to wnętrze, no to ma się wrażenie, że jest to takie auto raczej projektowane pod kierowcę. Często mówiło się, że Mazda to jest takie japońskie Alfa Romeo. No i chyba jest w tym troszeczkę racji. Usiądę sobie jeszcze z tyłu, żeby zobaczyć, ile tam jest miejsca, a potem pokażę Wam ogromny bagażnik, bo on tutaj jest ogromny.
Już widzę, że nie będzie lekko usiąść tutaj pod fotel ustawiony pode mnie. No, jak zamknę drzwi, to jest bardzo tak sobie. Nie jest to samochód dla czterech osób, jeżeli te cztery osoby mają być dużego wzrostu. 1,85 m, przypominam, tyle mam, nad głową też jest ciasnawo. A jakbym sobie pewnie tutaj ten podłokietnik wyciągnął, no to jestem jeszcze bardziej zakleszczony w tej Maździe. No także tak, no nie ma tutaj szczególnie dużo miejsca. To, co straciliśmy na tylnej kanapie, czyli tak naprawdę miejsce na długość, zyskujemy tutaj, bo ten bagażnik jest mega długi. Spokojnie bym się tutaj zmieścił. 450 litrów według tego, co podaje producent i zdecydowanie tu tyle jest. Jeśli chodzi o bagażnik, to jest to bardzo dobry sedan. Wiadomo, zawiasy wnikają do środka, ale już sam otwór jest całkiem spory. Całkiem spory jest też ten otwór, który powstaje po złożeniu kanapy, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Zanim ruszymy tym pięknym samochodem, posłużę się małą ściągawką, którą sobie wcześniej przygotowałem. Otóż co ten samochód, właściwie nie ten samochód, tylko co ten silnik robi? Ten silnik wykorzystuje system samoczynnego zapłonu sprężonej mieszanki sterowanego świecą. W skrócie SPCCI. Nie jest to szczególnie istotne dla Was, ale poza tym, że no, stopień sprężenia przez większość czasu, większość pracy tego silnika to jest 40 do 1. Także ta mieszanka jest mega uboga i dzięki temu spalanie powinno być niskie. Jak to się sprawdza na autostradzie? Zaraz Wam pokażę. To mi mega przeszkadza, ten automatyczny hamulec ręczny jest jakiś tak bardzo mocno trzeba tym samochodem ruszyć, żeby się odbezpieczył. Na szczęście można też to zrobić przyciskiem. Odpaliłem sobie tutaj na ekranie taki oto piękny wyświetlacz i tutaj ta informacja mówi nam właśnie o tym, że mamy mega ubogą mieszankę. Zobaczmy, co się stanie, jak mu wszedł sobie w tryb normalnego spalania, czyli stał się normalnym benzyniakiem. No i proszę bardzo, osiągnęliśmy 120 i się przełączył w tryb diesla. Tu jeszcze jest taka diesla, jakby diesla. Tu jeszcze jest taka ciekawostka, to jest taka mikrohybryda, więc przy okazji pokazuje nam, jaki jest przypływ energii. Minimalnie sobie softowo sobie wspomaga tym silnikiem elektrycznym działanie silnika benzynowego. Fajną funkcją jest to, że oprócz tego, że samochód wyświetla mi tutaj, jakie jest ograniczenie prędkości, prawdopodobnie gdybym włączył Android Auto, to by zniknęło, ale na prędkościomierzu mam taką małą czerwoną kreseczkę. Jak jechałem obwodnicą, to miałem przy 120, teraz mam przy 140, czyli dokładnie tyle, ile mogę tutaj na autostradzie jechać i szybciej nie mam zamiaru jechać, dlatego że to jest taki test zgodnie z przepisami.
Przy tych 140 minimalnie zaczyna być słychać szum wiatru, ale wydaje mi się, że Mazda po raz kolejny poprawiła wyciszenie, bo nie jest najgorzej, można by spokojnie rozmawiać. No, aczkolwiek konkurencja pod tym względem dalej jest minimalnie lepsza. Pozycja za kierownicą jest bardzo wygodna, zegary są przejrzyste, mam jeszcze head-upa tutaj, mam topową wersję, bardzo dobrze wyposażoną i jedyne, czego mi tu brakuje tak po tych paru minutach, bo właściwie to dopiero są minuty jazdy, to indukcyjna ładowarka, ona jest dostępna w jakimś pakiecie, trzeba za nią dopłacić, ale tutaj w tym samochodzie jej nie ma, a przez to, że mam kabel USB-C, no to nawet nie mogę sobie podłączyć, bo tutaj są jedynie starszego typu wyjścia USB. Ale to są oczywiście szczegóły, z którymi pewnie można sobie bez problemu poradzić, no bo przecież też gniazdo zapalniczki tutaj, można sobie tam podłączyć przejścióweczkę i już. Samochód no, ma taki gen sportowca. Wcześniej jak jechałem po mieście, no to zdecydowanie zawieszenie, no czuć, że jest takie no, twardo, dosyć zestopniowane i na dziurach sobie średnio to auto radzi. Być może też kwestia tych osiemnastek, które tu zastosowano, ma znaczenie. Ale tak na autostradzie, jak droga jest równa, to no, fajnie się jedzie tym autem. Przełączę się na chwileczkę tutaj tym łatwym w obsłudze systemem na historię zużycia paliwa i zobaczymy, co nam się tutaj pokazuje. No, w tej chwili te wyniki nie są zbyt optymistyczne, bo mamy 9,2 po tym, jak zerowaliśmy ten samochód na stacji benzynowej, ale prawda jest taka, że jechaliśmy głównie miastem, a teraz autostradą 140. Zobaczymy, jak auto poradzi sobie dalej. No, już spadło. Jak tylko minimalnie zdjąłem nogę z gazu ze 140, czyli no, przy tych 140 nie jest to szczególnie oszczędny napęd, ale gdyby tak jeździć do 120, no to pewnie byłoby nieźle. Wrócę do Was z drogi ekspresowej, a potem z miasta. Czerwona kreseczka na prędkościomierzu pojawiła się przy prędkości 90 km, czyli jesteśmy na drodze ekspresowej i tutaj zaczyna się oszczędzanie, bo tak jak zjechaliśmy z autostrady z wynikiem chyba 6,7, już mamy 6,5. Tu wyraźnie widać na tym pięknym zestawieniu, że w tym momencie jesteśmy no, prawie najbardziej oszczędni w całej historii naszego spalania. Tutaj mieliśmy jakąś chwilę, kiedy byliśmy bardziej oszczędni, ale to pewnie jak zjeżdżaliśmy na parking, na stację benzynową na autostradzie. No i rzeczywiście szerszą stronę internetową Carsmile jest link dokładnie do tego modelu pod filmem, możecie sobie zobaczyć, ile kosztuje wynajem, ile kosztuje leasing takiego auta. Oczywiście mamy również inne modele Mazdy, w tym SUV-y.
Dojechaliśmy do miasta i ten kawałek trasy, gdzie można jechać ekspresówką 120 km na godzinę, to tutaj spalanie pokazało mi się z tego krótkiego odcinka 5,4, więc bardzo dobrze, co spowodowało, że ogólne spalanie spadło mi do 6,0. Jestem bardzo blisko tego, co podaje producent. Oczywiście jeszcze teraz dorzucimy trochę miasta, ale wydaje mi się, że to nie będzie jakiś duży wzrost. Więc naprawdę, naprawdę nieźle. Za nami jechał kolega, z którego auta nagrywaliśmy ten materiał dwulitrowym Golfem czwartej generacji z czterobiegowym automatem i spalił 2 litry więcej. Więc jednak ta technologia poszła nam troszeczkę do przodu. No, pytanie, czemu inni producenci też tego nie zrobią? No, pewnie dlatego, że prościej jest ładować do małych silników turbo plus jakaś hybrydka i to sobie tam działa, tak? No ale Mazda, jak to Mazda poszła własną drogą. Przypominam, kiedyś mieli Wankel, dzisiaj mają dwulitrowy wolnossący silnik, który jest mega oszczędny, spełnia normę emisji spalin, który można sobie wynająć bądź leasingować w takim pięknym samochodzie. Jadę tym autem teraz po mieście. Podoba mi się to. Podoba mi się to, że jestem nieco niżej niż w tych wszystkich suwach. Przyzwyczaiłem się do tego, że jak testuję jakiś nowy samochód, to jestem powyżej tych innych kierowców, a teraz jestem wśród nich na tym samym poziomie. Ale nie mogę powiedzieć, żeby ta widoczność była zła. Pewnego przyzwyczajenia wymagało to, że lusterko jest przymocowane do drzwi, a nie do słupka i ono jest tak minimalnie bardziej w tę stronę, ale jak się do tego przyzwyczaiłem, to bardzo, bardzo dobrze to działa. Fajny samochód, taki jednak zorientowany odrobinę na sport, odrobinę sztywny, z fajną obsługą, troszeczkę za głośny podczas jazdy autostradą, ale za to bardzo oszczędny. No nie jest może demonem prędkości, bo tam chyba ma, z tego co pamiętam, 8 z hakiem do setki, chyba 8,7 albo 8,5. No ale to w zupełności wystarczy, nie potrzeba więcej w mieście. 186 koni na papierze wygląda imponująco, ale myślę, że to kwestia trochę momentu obrotowego, który nie jest aż taki wysoki. Ale ogólnie fajny samochód, no teraz nas trochę dobiło, to jest kolejny minus tego auta, czyli takie sztywne zestopniowanie zawieszenia. Ale poza tym super. Zaraz go dotankujemy i zobaczymy, czy te no dalej 6,0, ale być może trochę wzrośnie, jest prawdziwe. Według komputera pokładowego spalanie wzrosło nam do 6,2, a zatankowaliśmy i wyszło nam 6,1, co naprawdę, naprawdę jest dobrym rezultatem, biorąc pod uwagę, że w tym kompaktowym samochodzie jest dwulitrowy silnik, który ma 186 koni. Także fajną sztukę udało się Maździe zrobić. No, trochę szkoda, że inni producenci nie idą w tym kierunku.